Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale i jest to już ostatni odcinek, podczas gdy mamy event Urodzin F U T. Dzisiaj o godzinie dziewiętnastej się dokończy, czyli dokładnie za chyba trzy godziny dwadzieścia minut, jak macie tutaj na dole napisane. Przygotowałem na dzisiaj jeszcze kilka paczek, piętnaście chyba player picków i chyba cztery jakieś paczki tam miałem, nie wiem, z, z, ze Squad Battle bodajże i chyba jakieś jedno S B C zrobiłem czy coś w tym stylu, więc jest to w miarę, myślę, ok jak na ostatni dzień, plus do tego mam chyba jeszcze jakieś dziesięć czy piętnaście paczek na koncie pobocznym i paczkę z gwarantowanym, z gwarantowaną kartą urodzinową Shapeshifters lub chyba zimowej aktualizacji na koncie pobocznym, którą miałem otworzyć wczoraj, ale zostawiłem sobie ją na dzisiaj. Słuchajcie, wczoraj po raz kolejny niesamowity traf. Zobaczymy, czy dzisiaj znowu uda się trafić coś dobrego. To byłoby chyba... Nie, nie, nie wierzę, że coś dzisiaj trafimy w tych player pickach. Po tym wszystkim, co mam przygotowane na dzisiaj, od, zobaczymy sobie, jaki mamy content o godzinie dziewiętnastej, czy mamy jakiś przyszykowany nowy event od E A, czy może totsy będą y, jakieś zapowiedziane na ekranie wczytywania, to zobaczymy y, pod koniec odcinka. A teraz lecimy z pierwszym player pickiem. I zaczynamy od osiemdziesiątki czwórki João Moutinho, więc też nie jest to zły wybór jak na sam start. osiemdziesiątki czwórki są teraz drogie. Ona na osiem pięć też jest kolejne dziesięć tysięcy, więc jak na razie te player picki na pewno są zwrócone, bo player pick kosztuje w tym momencie jakieś osiem dziewięć tysięcy i mniej więcej tyle się nam zwróciło. Aspas osiem pięć, po raz kolejny player pick zwrócony. Lecimy dalej. Piqué osiemdziesiąt osiem. Jak na razie do przodu i to sporo. Piqué jest wart pięćdziesiąt tysięcy, więc pięć player picków sam Piqué nam zwraca. Lecimy dalej. Jest Savic osiem dwa, więc pierwszy słaby player pick. Lecimy dalej. Jesus Navas. Kolejny. Już myślałem, że coś będzie, ale nie. Marcos Alonso. Weźmiemy sobie Marcos Alonso, bo jest lepszy do zgrania do jakichś S B C. Kolejny player pick. Bruno Fernandes. Kolejna osiemdziesiątka piątka. One są warte w tym momencie chyba jakieś trzynaście tysięcy. Nawet więcej, bo to jest Premier League. Dobra narodowość około piętnaście tysięcy. Jak na razie zdecydowanie na plus. William Carvalho osiem trzy. Otworzymy sobie teraz może na samym końcu. Jest Sirigu osiem cztery. Jak na razie naprawdę bardzo dobre player picki. Może nie ma, wiecie, jakiejś karty niesamowicie bardzo drogiej, ale na pewno na tym nie straciłem, robiąc te player picki. Rugani osiem dwa i zostały chyba nam dwa player picki do końca. trzy.
Jest Acerbi osiem trzy i dwa player picki. Madison i powiem wam szczerze, że miałem te player picki robić na koncie pobocznym i zostawić je na Team of the Season. Miałem zrobić za milion coinsów, czyli około stu player picków, ale tak bardzo mi się tego nie chciało robić, tak długo się to robi i jest to tak nudne, że zrezygnowałem. Gundogan w ostatnim, e, player picku. Także słuchajcie, to wysyłamy. Być może te player picki jeszcze S B C będzie takie przed tocami, chociaż szczerze wątpię, że będzie jakiś event. Wydaje mi się, że następnym eventem będą właśnie tocy. Zobaczymy, zobaczymy, co E A ma dla nas, e, przygotowane dzisiaj o dziewiętnastej. Czy nam, e, powie co, jak, kiedy będzie, czy jakiś nowy event, czy cokolwiek innego. E, teraz jeszcze cztery paczki, nie mam pojęcia, za co one są i paczka oczywiście jeszcze za sto tysięcy, zapomniałem o niej w ogóle powiedzieć dzisiaj, e, z zadań sezonowych, którą też pytałem was się, czy zachowywać, czy nie. I zdecydowałem się, że jednak otworzę do toców, przynajmniej będzie jeszcze jakiś tydzień, dwa, więc tych paczek na pewno nazbieram sporo. E, tutaj nie ma nic, więc widzimy się tylko w tej paczce, której coś będzie, a jak nie, to w paczce za sto tysięcy. I dobra, została nam ostatnia paczka wymienna podczas tego eventu na moim głównym koncie za dwadzieścia pięć tysięcy, bo paczka za sto tysięcy jest niewymienna, z tego co pamiętam. E, czy trafimy cokolwiek w tym? Chyba nie, chyba nie ma nic, więc przechodzimy do zadań sezonowych. Piszcie też, czy udało wam się trafić chociaż jedną kartę urodzinową, mam nadzieję, że tak, podczas tego całego eventu dwutygodniowego, czy półtora? Półtora chyba tygodnia, nie, dwa tygodnie, dwa i pół chyba nawet tygodnia trwał, trwały urodziny F U T, więc ogólnie wydaje mi się, że był to jeden naprawdę z lepszych eventów, jakie były w FIFA dwadzieścia. Było sporo S B C, sporo zadań, sporo takich paczek jak tutaj mamy na przykład za sto tysięcy, tutaj za, e, pięćdziesiąt, tutaj jeszcze jestem, e, jeszcze robię, nie, nie sądzę, żebym zdążył to dzisiaj zrobić, więc, e, tą paczkę schowam na kolejny event. I co? Lecimy z odbiorem paczki za sto tysięcy. Więc dobra, otwieramy, zobaczymy, co uda się trafić tak naprawdę w darmowej paczce za sto tysięcy. Tak myślałem, bez walkoutu. Brazylia, S P D, Lucas, Leiva, nie, Fabinho, osiem pięć. No cóż, także dwie i pół, trzy godziny poszły na marne. I dobra, słuchajcie, jestem na koncie pobocznym. Yy, Zobaczymy, co tutaj się uda trafić. Mam dziewięć paczek chyba z pamiętnych meczów i jeszcze jakichś dwóch innych, które były tutaj. Chyba osiemdziesiąt sześć plus też mam tutaj paczkę. Z tego co pamiętam, tak. osiemdziesiąt sześć plus, osiemdziesiąt cztery plus, osiemdziesiąt trzy plus i torba urodzinowa, więc tutaj też tych paczek jest dość sporo. Yy, Zaczniemy od paczki za trzydzieści pięć tysięcy, a potem widzimy się pewnie w tych osiem trzy w górę, bo nie, nie spodziewam się, że cokolwiek będzie w tych, y, pozostałych. Tutaj niestety nie zaczniemy niczym dobrym. I dobra, zostały nam trzy paczki, zaczniemy od tej osiemdziesiąt cztery plus. Na pewno pierwsze ekrany będą chociaż na tym koncie. Może coś więcej? Jest walkout. Pierwszy chyba w ogóle dzisiaj, nie licząc Piqué. E, Hiszpania, środka obrońca. Nie wierzę. <laughs> Przed chwilą powiedziałem o nim. Piqué, po raz drugi dzisiaj. osiemdziesiąt osiem.
Na pewno podczas y, S B C, gdy będą tocy, się przyda, bo tutaj tych paczek naprawdę będę robił sporo, gdy będą tocy z Premier League. Y, jak, jak będzie oczywiście S B C y, z gwarantowanym tocem, bo będę robił na pewno z każdej ligi tutaj na tym koncie, bo końców, jak widzicie, mam sporo. Gwarantowany walkout osiem sześć plus. Co będzie? Brazylia. Środkowy obrońca, więc Thiago Silva albo Marquinhos. Thiago Silva osiem siedem, więc Pique i Thiago Silva nie najgorzej. I dobra, słuchajcie, przechodzimy do ostatniej paczki, jaką miałem przygotowaną na dzisiaj. Być może jeszcze przeloguję się na jedno konto, bo że tam też mam jeszcze kilka paczek, ale nie wiem, czy ich nie zostawię na tocy. Zobaczę, bo do dziewiętnastej jeszcze sporo czasu, więc zobaczymy, co będę robił podczas tego, yy, w tym czasie. Do tego S B C, do tej paczki dałem Douglasa Costę urodzinowego, którego trafiłem chyba z pięć dni temu na tym koncie. On był oczywiście niewymienny, ale tak wam mówię tylko, że dałem tutaj kartę wartą ponad pięćset tysięcy, żeby zrobić to S B C. Oczywiście zrobiłbym je taniej, znaczy taniej, za końce z zespołu, ale zobaczymy. Dobra, lecimy z paczką. Karta chyba Shapeshifters. Portugalia. To by było coś, jakby był Ronaldo po raz czwarty w chyba trzy tygodnie. Renato Sanches, osiem sześć. Nie najgorzej, nie najlepiej, na pewno tą kartę też użyję do jakiegoś S B C podczas Team of the Season. Albo wiecie co, jeszcze mamy tutaj kilka paczek za czterdzieści pięć tysięcy ze sklepu. Otworzę dwie. Zobaczymy, jak będzie walkout. W jednej z tych dwóch to otworzę wszystkie. Lecimy z pierwszą, w której nawet nie ma ekranów, więc zaczynamy świetnie. Więc jeszcze jedna próba. Jak będzie walkout, otwieramy wszystkie, jak nie, to widzimy się prawdopodobnie w kontencie od dziewiętnastej. Farma w ogóle w lidze norweskiej. Wow. I druga paczka. Czy ostatnia? Ostatnia. Nigdy nie otwieracie paczek ze sklepu, pamiętajcie. Okej, zalogowałem się na drugie, właściwie trzecie konto dzisiaj, moje poboczne. I tutaj mamy też osiem paczek, w tym osiemdziesiąt sześć plus, więc otworzymy również je i tak mówiłem, przez następny tydzień, być może nawet dwa. Prawdopodobnie nie będzie się działo nic w FIFA, więc warto teraz sobie otworzyć te paczki. Znaczy wy już jak oglądacie ten odcinek, to yy, kart urodzinowych w paczkach nie ma, ale mam nadzieję, że kto miał paczki, ten otworzył. osiemdziesiąt trzy na początek, bez walkoutu, więc tylko te, w których coś będzie. Mam nadzieję, że jeszcze jeden walkout chociaż uda się trafić. Będzie Dzeko w tej paczce. osiem cztery. I dobra, zostały nam dwie paczki, więc obie wam już pokażę i po tych paczkach już na pewno widzimy się w kontencie o dziewiętnastej. osiem cztery plus. Czy doczekamy się drugiego walkoutu dzisiaj? W dalszym ciągu nie. Brazylia. Lewy obrońca Teles. Myślałem, że Marcelo będzie, ale nie, tylko Teles. Więc ostatnia paczka. osiemdziesiąt sześć plus z gwarantowanym walkoutem. Czym zakończymy urodziny F U T? Na pewno walkoutem.
Jaka narodowość? Belgia? Bramkarz, więc Thibaut Courtois osiem dziewięć, osiem osiem. Do S B C na tocy będzie. I dobra, jestem już na moim głównym koncie. Zostało pięć minut do godziny dziewiętnastej i jak dobrze mnie znacie, nie mogłem sobie darować tego, żeby zakończyć ten odcinek w ten sposób, więc zrobiłem sobie jeszcze, zdążyłem zrobić pięć, chyba pięć albo sześć, może siedem, nie wiem, nie pa-, nie pamiętam szczerze mówiąc, player picków. Na sam koniec już na zakończenie eventu z urodzin F U T. Co trafimy? Zobaczymy. Mam nadzieję, że chociaż jedną jakąś kartę fajną się uda jeszcze w tym trafić. Więc lecimy. Od razu pierwszy player pick. Jest Khedira osiemdziesiąt trzy. Drugi. Także dzisiaj będzie tych player picków chyba dwadzieścia dwa albo dwadzieścia trzy. I jest walkout kolejny dzisiaj. Pierwszy w tym, e, zestawie player picków. Lecimy dalej. Azpilicueta, ale Azpilicueta mam niestety niewymiennego, więc weźmiemy sobie Sergio Roberto. Jak na razie jest, jest ok. Banega osiemdziesiąt trzy, którego już niestety mam. Weźmiemy sobie Piattiego. I wydaje mi się, że chyba zrobię jeszcze jeden player pick. Zdążę zrobić jeszcze jeden z tych kart, które mam, e, w klubie. Ale jeszcze trzy do końca. Ziyech i mamy Informa. I szczerze mówiąc, wezmę Ziyecha. Bardziej mi się przyda niż ten inform. Informy są w tej chwili praktycznie do niczego nieprzydatne. Kolejny player pick. Kruse osiem trzy i ostatni albo przedostatni, zależy w zależności od tego, czy uda mi się jeszcze zrobić jednego. G C osiemdziesiąt dwa. Nie, weźmiemy sobie Santiago Cazorla. Bardziej się przyda na pewno. I dobra, słuchajcie, jak widzicie, pięćdziesiąt sześć sekund do zakończenia eventu, ja zgłaszam ostatni player pick. Każdy z tych zawodników wchodził po ponad tysiąc. Yy, kupowałem ich po osiemset zawsze, gdy robiłem to S B C. A zrobiłem tych player picków podczas tego eventu na pewno ponad sto. Jak widzieliście, trafy były ok. Ostatni player pick podczas eventu, co będzie? Romagnoli osiem trzy. Także nie najgorzej. Więc słuchajcie, ja się wylogowuję i zobaczymy, czy będziemy jakiś mieli ekran wczytywania, czy dopiero w czwartek, czy w ogóle dopiero za półtora tygodnia. Ok, jest dziewiętnasta i teraz chwila prawdy. Czy coś będzie? Nie ma nic, więc do przynajmniej piątku w FIFA nie będzie się działo zupełnie nic. Miejmy nadzieję, że jednak w czwartek lub w środę ten ekran wczytywania pojawi się. Jak tylko się pojawi jakiś nowy event, oczywiście odcinek z tego, y, się pojawi. Zobaczymy, czy jeszcze mam jakieś nowe zadania. Kart urodzinowych już nie ma, więc nie polecam otwierać jakichkolwiek paczek. Zostawcie sobie na kolejny event, jaki by to nie był, czy tocy, czy jakiś nowy, którego jeszcze do tej pory nie było, czy jakiś, y, z poprzedniej FIFA, y, którego w tej FIFA jeszcze nie było. Y, w zadaniach sezonowych nic nie ma i podejrzewam, że w S B C też raczej nic nie będzie.
Tak jest. Nie ma zupełnie nic. Pierwszy dzień od naprawdę chyba ponad dwóch tygodni, gdzie nie ma zupełnie nic nowego. Także słuchajcie, to by było na tyle i widzimy się, nie wiem czy jutro, nie wiem czy pojutrze w kolejnym odcinku, mam nadzieję, że tak, to zależy od jej, kiedy pojawi się coś nowego w grze po prostu. Także to było tyle i widzimy się, mam nadzieję, że po prostu jak najszybciej, nawet jutro. Na razie.
So now I gotta say goodbye.